To jest Psalm 17 i werset 13. Powstań, Panie, wystąp przeciw niemu, rzuć go na kolana, niech mnie uratuje Twój miecz od bezbożnika. To jest bardzo ważne, bo w angielskim przekładzie powinno to brzmieć w ten sposób. Psalm 17:13. Powstań, Panie, rozczaruj go, rzuć go w dół. Uratuj moją duszę od bezbożnika, który jest Twoim mieczem. Bezbożnik w rękach Ojca jest mieczem Stwórcy. Ok? Według przekładu angielskiego, który był autoryzowany przez króla Jakuba Izraelitę. Więc w polskich przekładach mamy ten werset bardzo niepoprawnie przetłumaczony. Teraz jak pójdziemy do Przypowieści 16:7, jest zapisane tak. Gdy drogi człowieka podobają się Panu, wtedy godzi on z nim nawet jego nieprzyjaciół. Ok? Chwała Najwyższemu. Shalom.